Rozpoczynamy program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj Państwa także moimi gośćmi są przedstawicielki organizatorów sobotniej zbiórki elektroodpadów Nina Leszczyńska-Dudek, koordynator akcji w Skierniewicach, a także przedstawicielka odbiorcy elektrosystemu pani Agata Wiśniewska. Szanowne Panie, nasze spotkanie w pierwszej połowie maja jak zawsze związane jest z pewną akcją, która już od 2010 roku realizowana jest w Skierniewicach. Na początku były to jednorazowe akcje raz na 12 miesięcy. Od pewnego czasu już możemy powiedzieć, że jest edycja wiosenna, edycja jesienna. Najpierw się zatrzymam właśnie o zbiórce na temat elektrośmieci i zbiórki, która odbyła się jesienią. Jakie efekty były wtedy?
No, jesienią była to druga akcja. W ubiegłym roku to było kilkanaście ton, blisko 15, czyli ta wiosenna i jesienna to jest mniej więcej te kilkanaście ton. Bywało w historii jakby poprzednio i ponad 20 ton podczas jednej akcji. Natomiast też wiemy, że ta specyfika, sprzęt już też się zmienia, jego jakby waga się zmienia, więc jakby też oczywiście nie utrzymamy, myślę, tej wagi rekordowej, która gdzieś tam w przeszłości bywała. Także jest to taki bardzo imponujący wynik, kilkanaście ton w ciągu jednej akcji, w ciągu 5 godzin trwania akcji Wymień stare urządzenia na roślinę do sadzenia.
O roślinach do sadzenia za moment będziemy mówić, natomiast ja nawiążę do, no, to bym nazwał w cudzysłowie oczywiście, modzie na pozbywanie się elektrośmieci. Tutaj przed naszą rozmową na antenie Radia RSC mówiliśmy o tym, że kiedy zmieniały się systemy nadawcze, to wtedy były to telewizory. Czy na przykład w latach poprzednich możemy powiedzieć, że na przykład, nie wiem, częściej były pralki, na przykład czy wielkie gabaryty, czy też powiedzmy cały czas ten asortyment jest podobny?
Jeśli chodzi o asortyment tych wielkogabarytowych sprzętów, to z mojej obserwacji ten sprzęt cały czas do nas trafia. Przez lata, czy to są lodówki, czy pralki, czy zmywarki, to on cały czas trafia. Natomiast faktycznie w momencie, jak była wymiana tych telewizorów z uwagi na jakby proces, który musiały przejść, to tego sprzętu było faktycznie więcej.
Baterie również, cały czas.
Baterie również trafiają, tak.
Teraz zapytam się, bo tutaj mówimy na temat właśnie lodówek. Chyba ten freon, który się pojawiał, a który jest zakazany i coraz mniej jest stosowany, generalnie już jest zakazany, chyba to powoduje to, że to nie trafia na wysypiska śmieci, ponieważ wysypiska mówią nie, nie przyjmiemy tego sprzętu, ani też nie trafia na śmietniki, ponieważ to jest wielki gabaryt i zaraz sąsiad zobaczy, kto co wystawia. Tylko po prostu jest to w tym momencie świadome i proekologiczne pozbycie się czegoś, co trafia do firmy, która wie, jak się tym zająć.
Tak, bardzo nam na tym zależy, żeby jednak ta świadomość była coraz wyższa. Cały czas o tym uczymy i cały czas o tym mówimy, że jednak te wielkogabarytowe sprzęty należy oddawać właśnie do punktów zbiórki. Tu w Skierniewicach, kiedy mamy możliwość przeprowadzić taką akcję wymień stare urządzenia na roślinne do sadzenia, Faktycznie ludzie, <laughs> tutaj skierniewickie społeczeństwo czeka też na tą akcję i wtedy ma tą możliwość wymiany sprzętu i sprzęt wtedy nie trafia właśnie do tych niepotrzebnych punktów zbioru.
Myślę, że akurat tutaj nie tylko Skierniewice, ale również i cały teren wokół Skierniewic czeka właśnie na ten moment, ponieważ no, przyczepkę przyczepić czy przyjechać busem to nie jest problem, natomiast wiadomo, że w tym momencie świadomie pozbywamy się czegoś, co po odzyskaniu powoduje, że na przykład mniej skał musimy kruszyć, żeby odzyskać pewne pierwiastki, które powiedzmy są używane do budowy telefonów komórkowych.
Dokładnie, trzeba pamiętać, że no też taki trend urban mining, czyli górnictwo miejskie nabiera znaczenia w kontekście chociażby no właśnie kłopotów surowcowych, więc tutaj też taki aspekt bardzo prośrodowiskowy, czyli oddając te elektroodpady i gdzie firma zajmie się w sposób profesjonalny, jest w stanie odzyskać tak miedź,
Mhm.
no, a nie kruszyć wielkiej ilości skał, czyli nie wiem, 1000 ton skały, żeby uzyskać 1 tonę miedzi, tak? Także też ten aspekt taki oszczędzania surowców, tak? W dobie jeszcze tak, tych różnych zawirowań geopolitycznych, innych, no, ma ogromne znaczenie. Oczywiście ten efekt ekologiczny jak najbardziej spełniamy, właśnie przekazując w te odpowiednie ręce elektroodpady.
To przejdę do tej przyjemniejszej, oczywiście tutaj pozbywania się w świadomy sposób elektrośmieci to jest jedno, natomiast przejdę do tej przyjemniejszej rzeczy, co za te elektrośmieci otrzymamy w tym roku.
No, tradycyjnie otrzymamy sadzonki roślin.
Mhm.
Staramy się też sprostać wyzwaniom corocznie, co akcji tak naprawdę jakieś nowe gatunki też przemycać też mieszkańcom, żeby mogli też te swoje ogrody upiększać nowymi kwiatami, krzewami, drzewkami, więc w tym roku oczywiście zasady też są niezmienne, czyli właściwie im więcej przyniesiemy sprzętu, tym więcej punktów otrzymamy, tym większy mamy wybór sadzonek. Będą no, różne, poczynając od królujących rododendronów od lat po, nie wiem, klony palmowe, wejgele, kaliny, magnolie, hibiskusy, pigwowce, no też można by było tutaj wymieniać długo, natomiast warto też pamiętać, że to jest taka forma z jednej strony edukacji, no bo mamy motywację też jakąś taką, zostaje z nami w pamięci, skąd mamy tą roślinkę i to też taki powoduje efekt, to też widzimy na akcjach, tak, że Po którymś razie, mimo że idziemy po roślinkę, też to jest ona takim dodatkiem tak naprawdę do tej naszej prawidłowej postawy tak naprawdę.
A też zauważyłem jedną rzecz, jeżeli chodzi o te nasze spotkania, bo tak to nazwiemy, ponieważ Radio RSC patronuje od dawien dawna, już nawet nie pamiętam, chyba od samego początku.
Od początku, tak, potwierdzam.
Tak, jeżeli chodzi o tą akcję prospołeczną i proekologiczną, że to nie tylko i wyłącznie rośliny, to nie tylko i wyłącznie panowie, którzy żmudnie pakują te kontenery z tymi elektroodpadami, a to też stoiska edukacyjne dla tych najmłodszych.
Tak, jak najbardziej. Tu też zapraszamy zarówno dorosłych do oddawania elektroodpadów, żeby przychodzili z dziećmi, dlatego że też jak corocznie będzie stoisko edukacyjne, gdzie będzie można wziąć udział w quizach, zagrać w grę ekologiczną, otrzymać jakiś za to gadżet, materiał edukacyjny, więc tu zachęcam jak najbardziej.
Mhm. To teraz jeszcze dopytam się o kwestię dotyczącą firm, ponieważ wiadomo, że w firmach są robione inwentaryzacje. Z reguły podczas tych inwentaryzacji zdarza się sytuacja taka, że powiedzmy pozbywamy się komputerów, jakichś urządzeń, które powiedzmy już są zbyteczne. Firmy mają obowiązek, żeby przekazać to innej firmie, która zajmuje się właśnie recyklingiem elektroodpadów. No i tutaj akurat my jako radio skorzystaliśmy w roku ubiegłym z tej możliwości, że oddaliśmy wam, oczywiście ze specjalną listą wyszczególnioną tego, co było oddawane, otrzymaliśmy pieczątkę i teraz w każdym momencie w ramach kontroli możemy powiedzieć, proszę bardzo, oddaliśmy firmie, która tym się zajmuje. Jak to wygląda w tym roku? Jest też taka możliwość?
Jak najbardziej zachęcamy firmy czy instytucje, też placówki oświatowe do oddawania elektroodpadów, które mają składowane u siebie, które są już niepotrzebne.
Mhm.
Jak najbardziej wystawimy ku temu niezbędne dokumenty potwierdzające odbiór i recykling. Także jeżeli ktoś będzie miał jakiekolwiek wątpliwości, to też zachęcamy nawet do kontaktu z firmą ELECTRO-SYSTEM wcześniej, przed akcją w tym tygodniu. To doprecyzujemy też, jeżeli będzie miał ktoś do nas pytania właśnie w kontekście oddania tych elektroodpadów.
Tak, dodam tylko, że jeżeli firma podlega ewidencji, to oczywiście też za pośrednictwem BDO może zarejestrować przekazanie, tak? Chyba że właśnie jest zwolniona i wtedy korzysta z tej formy prostszej, czyli takiego protokołu podczas zbiórki. Także tutaj jak najbardziej też firmy, instytucje mogą w trakcie zbiórki przywieźć, przekazać.
To przypomnijmy teraz, jakie elektroodpady najbardziej Was interesują. Ja już wiem, wszystkie. <laughs>
<laughs> Wszystko tak naprawdę, co na prąd, na baterię, tak?
Mhm.
Więc poczynając od wielkogabarytów, pralek, lodówek, zmywarek, po telewizory, komputery, laptopy, telefony komórkowe, zabawki elektroniczne, elektronarzędzia. Tutaj naprawdę właściwie kierujemy się tym, to też tak, żeby podpowiedzieć słuchaczom, tym, że coś działa na prąd albo na baterię, tak? To jest elektroodpadem i zapraszamy z takimi sprzętami na zbiórkę.
To teraz jeszcze zapytam o kwestię Komputerów i laptopów, które posiadają twarde dyski. Na twardych dyskach, mimo że zrobimy na przykład reset totalny i wyczyszczenie, jednak zawsze jakieś tam ślady zostają. Czy wy jako ELECTRO-SYSTEM dajecie gwarancję, że te dyski trafiają od razu do recyklingu, że nie trafiają w niepowołane miejsca, gdzie powiedzmy te dane mogłyby być wyciągnięte?
Tak, zarówno tutaj ELECTRO-SYSTEM, jak i Remondis Elektrorecykling ma też taką usługę niszczenia danych, jeśli chodzi o dyski, więc jak najbardziej nasi uczestnicy zbiórki, czy też firmy, które chciałyby pozbyć się tego swojego sprzętu wraz z nośnikami danych, mają gwarancję, mają pewność, więc jeżeli też taka wątpliwość będzie, też zachęcamy do kontaktu telefonicznego, wytłumaczymy, jeżeli będzie ktoś chciał pozbyć się takich nośników danych w większej ilości z firmy, to też ku temu niezbędne dokumenty wystawimy.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, biznes się kręci, jeżeli chodzi właśnie o elektroodpady i różnego rodzaju akcje, które nie tylko na terenie powiedzmy tutaj naszego regionu, ale na terenie całej Polski się odbywają. Czy społeczeństwo polskie jest coraz bardziej świadome to, że poprzez wyczyszczenie swoich, nie wiem, pokoi, strychów, piwnic, również dbają o czystość środowiska?
Ciekawie pan to nazwał, czy biznes się kręci. Ja się cieszę, że dzięki takim organizacjom jak nasza, czyli ELECTRO-SYSTEM, ta świadomość wzrasta, bo mamy ku temu po prostu obowiązek, który musimy spełnić, czyli uczyć społeczeństwo, jak z tym sprzętem po prostu na co dzień postępować, z tym zużytym sprzętem.
Mhm.
Na szczęście coraz więcej elektroodpadów i zużytych baterii trafia w odpowiednie punkty zbiórki, do zakładów przetwarzania, zostają poddawane procesowi recyklingu. Oczywiście mamy jeszcze trochę do zrobienia, to tak <laughs> jak w każdym biznesie.
Zawsze. Szczególnie w naszym społeczeństwie.
Tak, mamy jeszcze trochę do zrobienia, natomiast jesteśmy dobrej myśli, bo naprawdę ta świadomość jest coraz wyższa.
Ja pamiętam, że rozmawiałem kiedyś z pracownikami ekoregionu, którzy zajmują się zbieraniem normalnych tych odpadów komunalnych i właśnie opowiadali, co się dzieje, jeżeli chodzi o te baterie paluszki, które podczas zgniatania potrafią po prostu wywołać pożar wewnątrz pojazdu i dojść do mikrowybuchu. Szczegóły naszego spotkania w najbliższą sobotę.
18 maj, trzeba zapamiętać tą datę, 18 maja, najbliższa sobota, w godzinach od 9 do 14. Zapraszamy na parking żłobka Iskierka, Rawska 58. Także serdecznie zapraszamy.
I apelujemy do kierowców.
I tak, przy okazji apelujemy do kierowców parkujących na parkingu żłobka o przestawienie na czas zbiórki samochodów, bo tutaj rzeczywiście należy dodać, że jest to ogromne wyzwanie też logistyczne, tak, to są kontenery, które też musimy odpowiednio ustawić i też, żeby mieszkańcy, którzy przywiozą, żeby można było w taki sprawny sposób odebrać sprzęt, żeby tutaj nikt się nie stresował. Także apelujemy, prosimy, z góry dziękujemy za przestawienie samochodów na czas zbiórki.
Dokładnie, to tylko kilka godzin, a państwo nam na pewno mocno, no nie tylko nam, ale też uczestnikom zbiórki ułatwią działanie.
No to ja teraz jeszcze na koniec zadam takie przewrotne pytanie, ponieważ akurat mówimy o samochodach, coraz więcej samochodów elektrycznych jest, jako elektroodpad można je traktować, takie Tesla na przykład.
To już jakby inne ustawy, ustawa o pojazdach, tak?
<laughs> Aha.
Jakby inna grupa, że tak powiem, inna grupa odpadów, więc jakby tutaj wchodzimy już w recykling samochodów, no ale też jak pan wspomniał.
Także drodzy słuchacze, w najbliższą sobotę samochodów elektrycznych nie przeprowadzamy, ponieważ w tym momencie <laughs> drzewka nie otrzymacie.
Tak jest.
Tak jest.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
To wszystko w dzisiejszym programie Gość Dnia Radia RSC. Przypomnę tylko, że dzisiaj Państwa, a także moimi gośćmi byli Nina Leszczyńska-Dudek i Agata Wiśniewska.